Witam w siedemset dziesiątej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa księdza doktora habilitowanego Miłosza Hołdy pod tytułem Zindywidualizowany teizm sceptyczny. I klasycznie zachęcam do wsparcia kanału i audycji przez link podany w opisie. Teizm sceptyczny powstał jako próba uporania się z dwoma najpoważniejszymi argumentami przeciwko istnieniu Boga, argumentem ze zła oraz argumentem z ukrycia. Dla potrzeb niniejszego artykułu nie jest szczególnie istotne rozstrzygnięcie sporu, czy argumenty te należy uważać za odrębne, czy raczej jeden z nich stanowi część drugiego. Będę je traktował jako próby zmierzające do negatywnego rozstrzygnięcia problemu zła i problemu ukrycia, czy mówiąc innymi słowy problemu braku doświadczenia Bożej obecności, a więc rozstrzygnięcia na rzecz odrzucenia tezy teistycznej bądź znaczącej jej modyfikacji. T S zaś traktował będę jako pozytywne, choć inaczej niż czyniono dotychczas, rozstrzygnięcie tych problemów. Obydwa argumenty przybierają na sile wówczas, gdy są rozpatrywane w wersji ewidencjalnej, czyli gdy są przedstawiane nie w postaci rozumowań o charakterze dedukcyjnym, lecz jako rozumowania redukcyjne i w obliczu takiej właśnie ewidencjalnej wersji obydwu argumentów sceptyczni teiści formułują swoje stanowisko. Uważam, że T S prezentowany w dotychczasowych wersjach przedstawia ciekawą i dość udaną próbę odparcia argumentów ze zła i z ukrycia. Proponuję jednakże jego modyfikację, która pozwoli na uwzględnienie indywidualnego kontekstu, w jakim problem zła i problem ukrycia pojawiają się w ludzkim życiu. Proponowane przeze mnie rozwiązanie uwzględnia zasadniczy schemat sceptycznego teizmu. Pozwala jednak na uzupełnienie tego schematu o to wszystko, co wiąże się z indywidualnym kontekstem, w jakim problem zła i problem ukrycia są rozpatrywane przez ludzi zmagających się z tymi problemami. W tym właśnie kontekście dokonuje się indywidualne opowiedzenie się za tezą o istnieniu Boga bądź przeciwko tej tezie. Stanowisko, które zamierzam nakreślić w niniejszym tekście, określam jak zindywidualizowany teist sceptyczny. Przyjrzyjmy się najpierw schematowi T S. Jak pisze McBrayer, T S ma dwie składowe. Pierwszą jest mocna teza teistyczna, chodzi tu o tezę tak zwanego klasycznego teizmu, zgodnie z którą istnieje Bóg posiadający wszelkie możliwe pozytywne atrybuty w najwyższych możliwych natężeniach. Drugą składową jest teza, że nie mamy ani nie możemy mieć dostępu do powodów, dla których tak rozumiany Bóg dopuszcza w świecie istnienie zła oraz sytuacje, w których ludzie zdolni do poznania go i utrzymywania z nim relacji w takowej nie pozostają. Pierwszą ze składowych określana jest jako metafizyczna, druga jako epistemologiczna.
Należy jednak zauważyć, że przyjęcie składowej metafizycznej nie dokonuje się po prostu, lecz jest pochodną takich interpretacji, doświadczeń oraz rozumowań, które są w stanie obronić swoją ważność i siłę przekonywania w zestawieniu ze składową sceptyczną. Można zatem stwierdzić, że T S ma składową metafizyczną, precyzyjnie należałoby ją określić jako metafizyczną składową teistyczną, M S T, oraz dwie, nie zaś jedną składowe epistemiczne. Pierwszą z nich określiłbym jako epistemiczną składową teistyczną, E S T, obejmuje ona rację na rzecz przyjęcia M S T. Drugą jako składową sceptyczną S S, osłabiająca bądź unieważniająca racje stanowiące zawartość E S T. Zasadniczy problem tkwi zatem w tym, jaka jest siła obydwu składowych epistemicznych. Sceptyczni teiści zdają się sugerować, że E S T przeważa nad S S, dlatego możliwe jest utrzymywanie M S T. Jeśli w taki sposób zarysuję się T S, można postawić dwa pytania. Pierwsze z nich brzmi, czym T S różni się od bardziej tradycyjnych, niesceptycznych postaci teizmu? <clears throat> A zatem czy i w jakim i w czym stanowi krok naprzód w radzeniu sobie z problemem zła i problemem ukrycia? <clears throat> Drugie, czy da się w taki sposób zmodyfikować T S, aby zdolny był objąć indywidualne przypadki doświadczenia zła i poczucia, że Bóg jest nieobecny i w ten sposób stanowić skuteczny sposób na uporanie się z argumentami ze zła i z ukrycia w obliczu indywidualnych doświadczeń człowieka. Sceptyczny teizm jako anateizm. T S jest z jednej strony świadectwem bardzo poważnego potraktowania doświadczenia zła oraz poczucia, że Bóg nie jest obecny w świecie ujętych w argument ze zła i argument z ukrycia. Z drugiej strony jest dowodem ostrożności w wydawaniu ostatecznych sądów co do konsekwencji tych doświadczeń na poziomie przekonań w kwestii istnienia bądź nieistnienia Boga. W tym świetle sceptyczny teizm jawi się jako anateizm, w sensie w, tak, w jakim terminu tego używa Kearney. Anateizm jest takim rodzajem teizmu, który jest przekroczywszy pierwszy etap, na którym przekonanie o istnieniu Boga nie jest jeszcze wystarczająco głęboko zreflektowane, a następnie zmierzywszy się z ciemną stroną ludzkiego doświadczenia, co może prowadzić do chwilowego odrzucenia tezy o istnieniu Boga, staje się dojrzały, bardziej ostrożny i pokorny. Taki rodzaj teizmu wydaje się przejawem sceptycyzmu idącego dalej niż sceptycyzm pierwszego rzędu, a zatem czymś w rodzaju sceptycyzmu wobec sceptycyzmu. O ile doświadczenie zła i poczucie, że Bóg jest nieobecny w zrozumiały sposób wywołują sceptycyzm co do istnienia Boga, o tyle T S pozwala wykonać jeszcze jeden krok na tej drodze, polegający na podaniu w wątpliwość rozstrzygającej siły tych doświadczeń i nadbudowanych na nich argumentów. T S staje się w ten sposób przeciwieństwem zarówno niedostatecznie uwzględniającego trudne życiowe doświadczenia, opowiadania się za teizmem, jak też zbyt pospiesznego odrzucenia tezy teistycznej, przy jednoczesnym uznaniu wagi powodów jej kwestionowania.
S S, stanowiąca część struktury T S, zawierałaby zatem tę pierwszą negację, negację siły bądź rozstrzygającego charakteru E S T. Potwierdzenie M S T dokonujące się na drodze rozstrzygnięcia, że siła E S T przeważa siłę S S, byłoby zaś aktem negacji w stosunku do pierwszej negacji. Na pierwszy rzut oka T S może jawić się jako rodzaj apologii mocnego, klasycznego stanowiska teistycznego w kontekście problemu zła oraz poczucia, że Bóg jest nieobecny. Jeśli T S byłby jedynie próbą znalezienia sposobu na utrzymanie mocnej tezy teistycznej, jawiłby się jako wyraz wymuszonej zgody na poważne wzięcie pod uwagę wspomnianych doświadczeń i oddanie pola przeciwnikom teizmu w takim zakresie, w jakim to nieuniknione. T S jest jednak czymś więcej niż jedynie apologią klasycznego teizmu. Jest próbą odpowiedzialnego wzięcia pod uwagę doświadczeń, które są istotnym elementem życia. Odpowiedzialnego znaczy tutaj również ostrożnego w zbyt pospiesznym porzucaniu przekonania o istnieniu Boga. Zwracając uwagę na możliwość drugiej negacji, T S staje się wyzwaniem dla tych, którzy pierwszą negację uważają za wystarczający powód do odrzucenia bądź znaczącej modyfikacji M S T. Nowość sceptycznego teizmu. Zasadniczą nowością w stosunku do starszych, niesceptycznych odmian teizmu jest zakres, w jakim zwolennicy T S uwzględniają doświadczenie zła i poczucie, że Bóg jest nieobecny. Sądzę, że decydującym czynnikiem dla konieczności poszerzenia tego zakresu były doświadczenia dwudziestego wieku, który przyniósł nieznaną dotychczas skalę zła, hekatombę, połączonego z poczuciem, że Bóg porzucił ludzi i pozwolił na to, by zło zatriumfowało nad światem. I choć w dyskusjach nad znaczeniem tych doświadczeń pojawiają się argumenty, że z metafizycznego punktu widzenia zło spadające na jednego człowieka jest nie mniejszym problemem niż masowa zagłada, to nie można lekceważyć głosu tych, dla których skala zła, jakie miało miejsce, stanowi istotną kwestię. Wśród nich są tacy, którzy choć nie odrzucają tezy o istnieniu Boga, znacząco modyfikują jednak tezy dotyczące Bożej natury. Siła wspomnianego doświadczenia była tak ogromna, że zaczęto mówić o nowej jakości zła. Jeśli zgodzić się z tą tezą, że zło, którego doświadczyli ludzie w dwudziestym wieku, jest złem o nowej jakości, to i problemem, problem dopuszczania takiego zła przez Boga lub problem braku reakcji z jego strony w obliczu tego zła zyskiwałby nową metafizyczną jakość. Argumenty ze zła i z ukrycia stałyby się zaś w tym świetle świadectwami tej nowej jakości, domagając się takich odpowiedzi ze strony zwolenników teizmu, które same będą miały nową jakość. W tym świetle T S byłby próbą sformułowania stanowiska teistycznego o nowej jakości, nie tyle odpornego na zarzuty ze strony przeciwników, ile zdolnego uwzględnić te zarzuty i uczynić z nich część wyjawienia, wyjaśnienia zła i poczucia Bożej nieobecności w świecie. Następnym ważnym nowym elementem w T S wydaje się ujęcie kwestii zrozumiałości Boga. Zwolennicy T S twierdzą, że sceptycyzm ogranicza się do powodów, dla których Bóg dopuszcza zło oraz pozwala na to, by ludzie doświadczali poczucia, że jest nieobecny.
<clears throat> Ich zdaniem należy się pogodzić z nieznajomością tych motywów, nie jest to jednak powód, by odrzucać tezę o istnieniu Boga, a także by modyfikować tezy dotyczące jego natury. Można zatem potraktować T S jako precyzację sceptycyzmu lokalnego w kwestii Boga. W epistemologii mówi się o sceptycyzmie globalnym, który w dużym uproszczeniu jest stanowiskiem głoszącym, że nie możemy posiadać wiedzy na żaden temat, oraz o sceptycyzmach lokalnych głoszących, że istnieją pewne sfery bądź zagadnienia, których nie możemy posiadać zadowalającej wiedzy. Sceptycyzm dotyczy kwestii Boga. Jest niewątpliwie najpopularniejszym rodzajem sceptycyzmu lokalnego. T S, który ogranicza niewiedzę jedynie do kwestii bożych, motywów pozwalania na zło oraz jego ukrywania się, jawi się jako jeszcze bardziej wąsko lokalny sceptycyzm w ramach lokalnego sceptycyzmu dotyczącego kwestii Boga. Zwolennicy T S idą śladem tradycji, w której Boga określa się jako Deus absconditus, czyli Bóg ukryty. A najlepszym wyrazicielem tej tradycji jest Blaise Pascal, który dziwił się zdziwieniu co do Bożego ukrywania się. Zdaniem Pascala ukrywanie się nie jest dobrym argumentem przeciwko istnieniu Boga. Sugeruje on, że ukrywanie się należy do zwyczajnych sposobów, w jakie Bóg postępuje z ludźmi i właśnie tego należy się po nim spodziewać. Jego zdaniem domaganie się pewnej, pełnej jawności Bożych motywów jest wyrazem niezrozumienia tego, kim jest Bóg oraz tego, w jaki sposób postępuje z ludźmi. Lokalny sceptycyzm co do Bożych motywów byłby więc zdaniem Pascala nieodłącznym elementem teizmu chrześcijańskiego. Wykorzystując zarysowany powyżej schemat, można by powiedzieć, że zdaniem Pascala Bogu zależy na tym, by człowiek pracował nad E S T, mając świadomość, że nie da się całkowicie unieważnić S S. Co więcej, według Pascala brak świadectw na rzecz S S byłby przeszkodą <clears throat> na drodze formowania się dojrzałego stanowiska teistycznego. Kolejnym nowym elementem w T S jest coś, co można by określić jako precyzacja zawartości wiary w Bogu. Strategia argumentacyjna zwolenników T S przypomina kantowską precyzację sfery metafizyki, zmierzającą do pokazania, które z obszarów poznania mogą zostać uznane za obszar działania czystego rozumu, które zaś stają się przestrzenią aktywności wierzeniowej. Można by sugerować, że sceptyczni teiści porządkują sferę wiary w Boga, by zrobić miejsce dla precyzyjnie określanej zakresowo wiary Bogu. Przedmiotem tej drugiej miałaby stać się uczciwość Bożych intencji i życzliwość wobec ludzi. Jeśli bowiem pozostałe obszary naszego poznania prowadzą nas do wiary rozumianej jako przekonanie o tym, że Bóg istnieje oraz do innych pozytywnych przekonań na temat jego natury czy działania w świecie, to sfera pozostawiona wierze Bogu odnosi się przede wszystkim właśnie do tych fundamentalnych kwestii obejmujących kwestie dopuszczania zła i poczucia Bożej nieobecności. Strategia ta jest o tyle ciekawa, że jak się wydaje, kwestie przekonania o Bożej uczciwości i życzliwości są kluczowe w odniesieniu do ludzkich relacji z Bogiem. W wierze nie chodzi przecież jedynie o samo przekonanie o istnieniu Boga, wiarę w Boga, lecz raczej o przeświadczenie, że jest On uczciwy w stosunku do nas i nie zamierza zrobić nam krzywdy, wiarę Bogu. Indywidualizacja teizmu sceptycznego. Wszystkie wymienione elementy, które są kluczowe dla T S, wskazują, że jest to stanowisko pozwalające nieco bardziej ostrożnie i precyzyjnie niż możliwe to było w przypadku niesceptycznych form teizmu traktować problem zła i problem ukrycia, z którymi przychodzi się ludziom zmagać. Sądzę jednak, że potrzebna jest dalsza precyzacja tego stanowiska, która pozwoli ująć także indywidualne doświadczenie zła i poczucie Bożej nieobecności. Argumenty ze zła i z ukrycia należą do tego typu argumentów, wobec których nie da się przejść obojętnie. Są w nich bowiem zakodowane bardzo trudne i bolesne doświadczenia. Żaden argument nie jest formułowany w doświadczeniowej próżni. W przypadku każdego, nawet najbardziej abstrakcyjnego argumentu da się wskazać jego zakorzenienie w ludzkim doświadczeniu. W żaden sposób nie osłabia to oczywiście siły argumentu. Przeciwnie, może znacząco go wzmocnić. Argumentacja nie jest przecież kwestią czysto logiczną, lecz należy do dziedziny pragmatyki. Pozwala jednak osądzić go w kontekście życiowych zmagań, których argument zawsze jest częścią. Argument nie jest jedynie sposobem, w jaki następuje wypowiedzenie i ujęcie doświadczenia, lecz także drogą do uporania się z doświadczeniem. W przypadku argumentów ze zła i z ukrycia relacja między elementem teoretycznym a doświadczeniem, na którym argument jest osadzony, daje się widzieć szczególnie wyraźnie. Zarówno ci, którzy formułują argumenty przeciwko istnieniu Boga, jak i ci, którzy odpierają te argumenty, próbują znaleźć właściwy sposób na poradzenie sobie z doświadczeniem zła i poczuciem, że Bóg jest nieobecny, które stało się ich udziałem. Przyjęcie lub odrzucenie poszczególnych przesłanek argumentu wiąże się bezpośrednio ze znaczeniem i intensywnością tych doświadczeń dla konkretnego człowieka. Właśnie ze względu na te doświadczenia argumenty, nawet jeśli są poprawne formalnie, okazują się przekonujące bądź nieprzekonujące dla konkretnego człowieka. Doświadczenie i umiejętność poradzenia sobie z doświadczeniem rozstrzyga o tym, czy argument jest czy nie jest przekonujący dla danego człowieka. Istotą proponowanej przeze mnie modyfikacji T S jest odniesienie go do indywidualnych doświadczeń człowieka. W wersji zmodyfikowanej jako Z T S miałby stanowić odpowiedź na niezrozumiałość Bożych powodów dopuszczania zła i poczucia jego nieobecności, ograniczającą się do konkretnych sytuacji z życia ludzi bądź do całości doświadczenia pojedynczego człowieka. Uczyniłoby to tak pojmowany Z T S jeszcze bardziej lokalnym sceptycyzmem niż jest nim T S.
Relacja między E S T a E S S jest kwestią indywidualną. Zindywidualizowane są również zakresy obydwu składowych. Zawartość E S T jest kwestią indywidualną, ponieważ poszczególne jednostki różnią się pod względem liczby przyswojonych tez na temat istnienia Boga, zdolności ich rozumienia. Tezy te zajmują różne miejsca w sieci przekonań posiadanych przez dany podmiot. Różne są także doświadczenia, z którymi tezy te są powiązane w życiu konkretnego człowieka. Każde opowiedzenie się za M S T także jest zatem kwestią indywidualną. Podobnie rzecz ma się z S S. Nie da się ocenić z zewnątrz mocy ani znaczenia S S w przypadku konkretnej jednostki, ponieważ są one pochodną indywidualnego doświadczenia zła i poczucia Bożej nieobecności. Choć obiektywnie trudne doświadczenia dwojga ludzi mogą być identyczne, nigdy nie są identyczne subiektywnie, a w konsekwencji nigdy nie spełniają identycznej funkcji i nie powodują identycznych skutków na poziomie zawartości S S. Właśnie dlatego nie można lekceważyć głosów tych, którzy interpretują dany przejaw zła czy poczucia Bożej nieobecności jako zło o nowej jakości. Zasadniczym pytaniem, na jakie musi odpowiedzieć każdy człowiek zmagający się z doświadczeniem zła i poczuciem Bożej nieobecności, jest pytanie o to, czy niezrozumiałość Bożych motywów dopuszczenia tego e, oto konkretnego zła i tego oto konkretnego poczucia, że jest nieobecny, pozwala nadal utrzymywać tezę o jego istnieniu. Tak pojmowany Z T S przenosi zatem całą kwestię na poziom konkretnego życia, w którym zło i poczucie, że Bóg jest nieobecny, stają się problemami dla konkretnego człowieka. Problemy o naturze jednostkowej domagają się jednostkowej odpowiedzi. Rozważanie na dużym poziomie ogólności może być jedynie punktem odniesienia i pomocą w rozstrzygnięciu tych kwestii na poziomie jednostki. Jeśli tym, co kluczowe dla możliwości utrzymywania stanowiska teistycznego jest zaufanie w dobroć i prawdomówność Boga, w każdym jednostkowym przypadku realizuje się ono jako zaufanie w to, że Bóg jest uczciwy wobec tego oto konkretnego człowieka i życzliwy dla niego. Z T S jest próbą uwzględnienia indywidualności. Jeśli prawdą jest, że rozwój religii zmierza w stronę indywidualizacji oraz że dojrzałość religii polega na wzięciu pod uwagę jednostek poszukujących sensu życia i mierzących się z własnym, niepowtarzalnym losem, lecz także stanowiska z obszaru filozofii religii winny zmierzać do ujęcia tej indywidualności. Z T S określa jedynie układ poszczególnych elementów wchodzących w grę w konkretnym przypadku radzenia sobie z doświadczeniem zła i poczuciem Bożej nieobecności, nie rozstrzygając jednak o ich zawartości. Daje także po możliwość znalezienia odpowiedzi na pytanie, dlaczego podobne na pierwszy rzut oka doświadczenia prowadzić mogą do różnych wyników w postaci przyjęcia bądź odrzucenia tezy teistycznej poprzez poszczególnych ludzi.
ze względu na ich różnorodną wrażliwość. Pokazuje też, że każda jednostka z wnętrza własnego doświadczenia musi i ma prawo rozstrzygnąć o tym, jaka relacja zachodzi pomiędzy E S T i S S, a zatem czy biorąc pod uwagę własne doświadczenie zła i poczucie Bożej nieobecności jest w stanie utrzymywać M S T, czy raczej winna ją odrzucić. Z T S prowadzi także do nakreślenia dwóch strategii, które zwolennicy teizmu mogą stosować, kiedy chcą przekonać innych ludzi do przyjęcia bądź utrzymania tezy teistycznej. Pierwszą jest wzmacnianie E S T. Dokonuje się ono poprzez dostarczanie argumentów za istnieniem Boga oraz szerzej spójnej koncepcji teistycznej, która będzie w stanie pomóc danej osobie zinterpretować jej własne doświadczenie w kluczu teistycznym. Częścią tej strategii byłoby także rozwijanie T S, który nakreśla taką właśnie ogólnie pojętą koncepcję. Drugą strategią mogłaby zyskać miano strategii testymonialnej. Chodzi tutaj o dostarczanie świadectw na rzecz możliwości zinterpretowania indywidualnego doświadczenia zła i poczucia Bożej nieobecności. Nie jako argumentów przeciwko istnieniu Boga, lecz jedynie jako wyzwań dla E S T, a w konsekwencji dla M S T. Szczere, głębokie świadectwo zmagania się z złem i poczuciem Bożej nieobecności połączone z wyznaniem wiary w Bożą uczciwość i życzliwość może okazać się przy tym o wiele bardziej skuteczne niż najlepiej skonstruowane argumenty. Świadectwo niesie bowiem za sobą ten kluczowy aspekt indywidualności, który nie jest aż tak wyraźnie widoczny w żadnym argumencie. Obydwie strategie zmierzają nie tyle do przekonania kogokolwiek do teizmu, ile raczej do zasugerowania możliwości dokonania drugiej negacji, o której była mowa wyżej. Są zatem zaproszeniem do podjęcia próby bycia sceptycznym wobec własnego sceptycyzmu w kwestii istnienia Boga. Podsumowanie. Z T S wydaje się być taką formą teizmu, która trafnie ujmuje sposób, w jaki jednostki radzą sobie z problemem zła i problemem ukrycia. W naszych mm, naznaczonych zarówno sceptycyzmem, jak i indywidualizmem czasach, kiedy jednak weźmie się pod uwagę choćby tekst Psalmu trzydziestego pierwszego, którego fragment stanowi motto niniejszego tekstu, można zaryzykować twierdzenie, że Z T S jest wydobyciem na światło dzienne wątków obecnych już w dziejach religii, lecz być może niedostatecznie wyeksponowanych, bądź takich, z których nie udało się jeszcze wyciągnąć wszystkich możliwych konsekwencji. Autor psalmu wypowiada we własnym imieniu deklarację, zgodnie z którą uznaje Boga za swojego. Psalm stanowi indywidualną lamentację, która nie prowadzi jednak do odrzucenia przekonania o istnieniu Boga, lecz do wyznania wiary. Słowa te wypowiedziane są z wnętrza indywidualnego doświadczenia psalmisty. W tych słowach da się usłyszeć świadectwo zmagania ze złem, którego doświadcza autor. Jestem w ucisku, od smutku słabnie me oko, a także moja siła i wnętrzności oraz zmaganiem się z Bożym ukryciem, czego dowodzą prośba: niech zajaśnieje Twoje oblicze nad Twym sługą.
Wynikiem tego zmagania jest świadectwo, które przybiera formę modlitwy. Choć doświadczenie zła i poczucia Bożej nieobecności są dla autora tego tekstu trudnymi wyzwaniami, daje on świadectwo, że nie niszczą one jego relacji z Bogiem. Problem zła i problem poczucia Bożej nieobecności są najtrudniejszymi wyzwaniami, z jakimi przychodzi się mierzyć zwolennikom teizmu. Analiza Z T S prowadzi nas do stwierdzenia, że zmaganie to nie polega jedynie na czysto teoretycznych rozważaniach, lecz domaga się od człowieka świadectwa, żywego. Być może to właśnie jest przestrzeń, gdzie odbywa się zasadnicza filozoficzna praca. Zadaniem filozofa teisty jest rzecz jasna skonstruowanie dobrych argumentów i teorii. Nie może on jednak zapomnieć, że tym, co najistotniejsze, jest danie świadectwa o tym, jak on sam radzi sobie z godzeniem tego, co wie o Bogu, z doświadczeniem zła i poczuciem Bożej nieobecności w świecie. Bardzo dziękuję.